Wiemy, na co Was zapraszamy. Jesteśmy tego pewni, że Wam się to spodoba. Jeśli nie przyjedziecie, na pewno będziecie tego żałować. Możecie tu aktywnie spędzić wolny czas poprzez wspomniane tu wcześniej nasze trasy strefy MTB Sudety. To tu, na tej ziemi, jest meta Transsudety, górskiego rajdu rowerowego organizowane przez Stowarzyszenie Strefa MTB Sudety. I macie full wypas na mecie.